Dzień dobry, nazywam się Irena Smaga-Maślanka, jestem adiunktem w Zakładzie Farmakologii Uzależnień w Instytucie Farmakologii imienia Jerzego Maja Polskiej Akademii Nauk w Krakowie. W dzisiejszej prezentacji przybliżę Państwu temat wpływu źle zbilansowanej diety matki na potomstwo. Czym właściwie jest dieta? W większości z nas kojarzy się z odchudzaniem, ale w nauce o żywieniu oznacza po prostu sposób, w jaki się odżywiamy. Dieta może być dobrze lub źle zbilansowana. Dobrze zbilansowana dieta dostarcza organizmowi wszystkich niezbędnych składników białek, tłuszczy, węglowodanów, witamin i minerałów, dzięki czemu możemy prawidłowo rosnąć, uczyć się i mieć energię do działania. Źle zbilansowana dieta może prowadzić do niedoborów, które po dłuższym czasie negatywnie wpływają na nasze zdrowie. Wyróżnia się cztery rodzaje diety. Dietę zwyczajową, nazywaną po prostu żywieniem, dietę leczniczą, która oznacza takie żywienie, w którym z przyczyn zdrowotnych dokonuje się celowej modyfikacji w diecie podstawowej, na przykład dieta lekkostrawna lub bezglutenowa, stosowana u osób z zaburzeniami układu pokarmowego. Sposób żywienia, w którym świadomie rezygnuje się ze spożywania niektórych produktów, potraw i metod przygotowania w celu osiągnięcia zgrabnej sylwetki, nazywamy dietą alternatywną. Istnieje również dieta doświadczalna, wykorzystywana w laboratorium. Stanowi ona specjalnie skomponowane pożywienie oparte w większości na półoczyszczonych lub czystych składnikach odżywczych, które wykorzystuje się w badaniach żywieniowych przeprowadzanych najczęściej na zwierzętach laboratoryjnych. Czy zastanawialiście się kiedyś, co oznacza zdrowe żywienie? Nie chodzi tylko o to, żeby jeść mniej słodyczy czy fast foodów. Zdrowe odżywianie to przede wszystkim dostarczanie organizmowi tego, czego potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania. Ale jak się w tym nie pogubić? Właśnie po to powstała piramida zdrowego żywienia. Co ciekawe, u podstaw piramidy zdrowego żywienia wcale nie ma jedzenia. Najważniejsze jest ruszanie się, codzienna aktywność fizyczna, na przykład spacery, jazda na rowerze, bieganie czy zabawy na świeżym powietrzu. Zaleca się co najmniej trzydzieści minut ruchu dziennie. Na kolejnym poziomie piramidy znajdują się warzywa i owoce. Powinny one stanowić podstawę naszej diety. To one dostarczają nam najwięcej witamin, minerałów i błonnika, który jest bardzo ważny dla trawienia. Im więcej kolorów na talerzu, tym lepiej.
Kolejny stopień piramidy to produkty zbożowe, czyli chleb, makaron, kasze czy płatki owsiane. Ale uwaga, warto wybierać te pełnoziarniste, bo dostarczają organizmowi więcej energii i są zdrowsze. Na następnym poziomie mamy nabiał, czyli mleko, jogurty i sery. To świetne źródło wapnia, który dba o nasze mocne kości i zdrowe zęby. Następnie mięso, ryby, jajka i rośliny strączkowe. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, jakie mięso wybieramy. Czerwone mięso, na przykład wołowina, wieprzowina, powinniśmy jeść rzadko, a zamiast tego warto sięgać po ryby, jajka i rośliny strączkowe, które są świetnym źródłem białka. Na samym szczycie piramidy znajdują się tłuszcze zwierzęce, które powinniśmy jeść w jak najmniejszej ilościach. Zamiast smalcu czy tłustego masła lepiej wybierać zdrowe oleje roślinne. Poza głównymi grupami produktów warto pamiętać o kilku ważnych zasadach. Cukier i słodycze można ograniczyć i zastąpić owocami. Zamiast soli można użyć ziół, które są zdrowsze i lepiej podkreślają smak potraw. Należy pamiętać, że woda to podstawa. Powinniśmy pić około dwóch litrów wody dziennie. Jak widzicie, zdrowe odżywianie to nie tylko unikanie słodyczy czy fast foodów. To cała filozofia dbania o siebie, jedzenie różnorodnych produktów, regularne posiłki i aktywność fizyczna. Czy wiecie, dlaczego coraz więcej osób na świecie ma problemy z nadwagą i chorobami cywilizacyjnymi, takimi jak cukrzyca czy choroby serca? Jednym z głównych powodów jest zmiana sposobu odżywiania. W ostatnim czasie bardzo popularna stała się tak zwana dieta zachodnia. Kojarzy się ona głównie z krajami Europy Zachodniej, Stanami Zjednoczonymi i Kanadą, ale tak naprawdę rozpowszechnia się na całym świecie, również w Polsce. Dieta zachodnia to sposób odżywiania oparty na fast foodach, słodzonych napojach gazowanych, produktach bogatych w cukry proste i tłuszczach nasyconych, obecnych w wysoko przetworzonych produktach. Jednocześnie w diecie tej brakuje błonnika, który jest bardzo ważny dla zdrowia układu pokarmowego. Jako żywność wysokokaloryczna dostarcza organizmowi mniejszą ilość cennych składników odżywczych niż diety niezachodnie. Wraz z rosnącym rozpowszechnieniem diety zachodniej i stylu życia na całym świecie gwałtownie wzrasta nadwaga i choroby cywilizacyjne. Jednym ze skutków diety zachodniej jest otyłość.
Otyłość można kontrolować za pomocą indeksu masy ciała. Indeks masy ciała to stosunek masy ciała, wagi do wzrostu. Im jest on wyższy, tym wyższe ryzyko wystąpienia zaburzeń związanych z nadwagą czy otyłością. B M I powyżej trzydziestu to już otyłość. Problem nadwagi i otyłości w Polsce stale rośnie. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego z dwa tysiące dziewiętnastego roku aż pięćdziesiąt siedem procent dorosłych Polaków miało nadwagę lub otyłość. W porównaniu do dwa tysiące czternastego roku nastąpił wzrost o cztery punkty procentowe. A jak wygląda sytuacja wśród różnych grup? Aż sześćdziesiąt pięć procent mężczyzn ma nadwagę lub otyłość, w tym czterdzieści sześć procent ma nadwagę. Natomiast czterdzieści dziewięć procent kobiet zmaga się z nadmierną masą ciała, w tym aż trzydzieści jeden procent ma nadwagę. U młodzieży poniżej dwudziestego roku życia szesnaście procent osób ma nadwagę lub otyłość. Otyłość to nie tylko problem wyglądu, ale przede wszystkim zagrożenie dla zdrowia. To wyzwanie dla całego społeczeństwa. Im wcześniej zaczni-, zadbamy o zdrowe nawyki, tym mniejsze ryzyko poważnych chorób w przyszłości.
To co, wysiadamy?
Nie no, podjedź, co będziemy chodzić.
Dzień dobry, co dla Państwa?
To co zawsze? Podwójny cheeseburger, hamburger z bekonem, trzy razy frytki, lody waniliowe i napoje gazowane.
To ja powtórzę. Otyłość, cukrzyca, trzy nadciśnienia, rak jelita grubego i brak kondycji.
Brak ruchu i zła dieta powodują otyłość, która jest przyczyną wielu groźnych chorób, w tym nowotworowych.
Czy potwierdza Pan zamówienie?
Masz wybór. Nie serwuj sobie choroby.
Nieprawidłowe odżywianie jest jedną z głównych przyczyn otyłości, a jego skutki mogą prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Niestety, zmiana nawyków żywieniowych nie jest łatwa, szczególnie jeśli od dzieciństwa nie uczono nas zasad zdrowego stylu życia. Dlatego kluczowe jest przekazywanie wiedzy o prawidłowym żywieniu już najmłodszym, aby w przyszłości potrafili unikać błędów prowadzących do nadmiernej masy ciała. Niebezpieczne nawyki, takie jak spożywanie wysoko przetworzonej żywności, nadmierne picie słodzonych napojów czy nieregularne jedzenie, powodują zaburzenia bilansu energetycznego i prowadzą do odkładania się tkanki tłuszczowej. Niektóre osoby stosują tak zwane diety cud, które zamiast pomagać, zaburzają metabolizm i mogą prowadzić do efektu jojo. Brak odpowiedniego nawodnienia i nadmierne spożywanie alkoholu to kolejne czynniki zwiększające ryzyko otyłości.
Zrozumienie tych mechanizmów oraz wdrażanie zbilansowanej diety bogatej w warzywa, owoce i odpowiednią ilość wody pozwala nie tylko kontrolować masę ciała, ale także poprawić samopoczucie i zdrowie na długie lata. Warto też skorzystać z pomocy dietetyka, który pomoże dostosować dietę do indywidualnych potrzeb organizmu. Czy samo zdrowe odżywianie wystarczy, żeby utrzymać prawidłową wagę? Niestety nie. Nawet jeśli ktoś je rozsądnie i unika nadmiaru kalorii, ale nie rusza się na co dzień, to i tak może przybierać na wadze. Szczególnie dotyczy to osób prowadzących siedzący tryb życia, na przykład tych, którzy dużo czasu spędzają w szkole, przed komputerem czy na kanapie z telefonem. Bez ruchu organizm nie spala wystarczającej ilości kalorii, a to prowadzi do gromadzenia tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa, zwłaszcza na brzuchu, może zwiększać ryzyko różnych chorób, na przykład cukrzycy i nadciśnienia. Dlatego bardzo ważne jest, żeby już dzieci były aktywne. Nie trzeba od razu uprawiać wyczynowego sportu. Wystarczy spacer, rower, piłka, zabawy na świeżym powietrzu. Wszystko to, co angażuje ciało i pozwala spalić nadmiar kalorii. Rodzice odgrywają tu dużą rolę. Jeśli sami nie zachęcają swoich dzieci do ruchu, to w przyszłości może to skutkować biernością i nadwagą. Pamiętajmy, że połączenie zdrowej diety i regularnej aktywności to klucz do utrzymania dobrej sylwetki i zdrowia na długie lata. Dlatego zamiast kolejnej godziny przed ekranem wybierzmy spacer, rower albo jakąkolwiek inną formę aktywności. Otyłość to skomplikowany problem, na który wpływają zarówno czynniki biologiczne, jak i psychologiczne. Często słyszymy, że ktoś ma tendencję do tycia. I choć może się to wydawać wymówką, w wielu przypadkach faktycznie wynika to z uwarunkowań genetycznych. Badania pokazują, że osoby, których rodzice cierpieli na otyłość, mają większe ryzyko jej odziedziczenia. Jest to związane z mutacjami w genach kontrolujących metabolizm. Jeśli ten mechanizm jest zaburzony, organizm może mieć trudności z utrzymaniem prawidłowej masy ciała. Ale czy geny to wyrok? No nie do końca. Chociaż genetyka może zwiększać skłonność do tycia, styl życia i nawyki żywieniowe odgrywają kluczową rolę. Regularna aktywność fizyczna i zdrowa dieta mogą skutecznie przeciwdziałać negatywnemu wpływowi genów.
Nie tylko geny mogą predysponować do nadwagi. Wiele chorób wpływa na metabolizm i procesy regulujące masę ciała. Niedoczynność tarczycy, zespół Cushinga czy zaburzenia neurologiczne mogą prowadzić do zwiększonego magazynowania tłuszczu. Otyłość może być także objawem niektórych zespołów genetycznych. Często nadwaga nie wynika wyłącznie ze złej diety, ale także z emocji, które towarzyszą nam na co dzień. Wiele osób je nie z głodu, ale ze stresu, smutku czy lęku. Sięgając po jedzenie, poprawiamy sobie nastrój, uspokajamy się, co może prowadzić do uzależnienia od jedzenia jako sposobu radzenia sobie z problemami. Jeśli jedzenie staje się formą nagrody i ucieczki od problemów, bardzo łatwo wpaść w pułapkę niekontrolowanego podjadania. Efektem może być nie tylko nadwaga, ale też trudności w utrzymaniu zdrowej relacji z jedzeniem. Źle zbilansowana dieta wpływa na nasze zdrowie, samopoczucie, wygląd, a także kondycję fizyczną. Do bezpośrednich skutków niezdrowej diety należą zaburzenia metaboliczne, w tym podwyższony poziom cholesterolu, triglicerydów i glukozy we krwi. Zła dieta może powodować liczne choroby, choroby płuc, choroby układu krążenia, zespół metaboliczny, cukrzycę typu drugiego i różne zwyrodnienia. Badania wskazują, że źle zbilansowana dieta może zakłócić pracę mózgu i być czynnikiem ryzyka udarów, zaburzeń funkcji poznawczych w przebiegu chorób neurodegeneracyjnych, w tym choroby Alzheimera czy Parkinsona. Na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku przedstawiono rozwojową hipotezę zdrowia i choroby, według której narażenie na czynniki zewnętrzne i wewnętrzne w okresie rozwoju wewnątrzmacicznego oraz wczesnego dzieciństwa może w istotny i trwały sposób zmieniać metabolizm potomstwa, predysponując tym samym do pewnych chorób. Koncepcja ta jednoznacznie wskazuje, że ekspozycja na różne czynniki środowiskowe we wczesnych etapach rozwoju, a głównie w życiu płodowym, oddziałuje na każde dziecko. Wśród czynników zewnętrznych odgrywających istotną rolę w patogenezie chorób w późniejszym dorosłym życiu wymienia się w pierwszej kolejności dietę matki, jak również matczyną otyłość, stres, infekcje i choroby przebyte bezpośrednio przed i w trakcie ciąży, narażenie na antybiotyki i inne ksenobiotyki, zaburzenie flory bakteryjnej, palenie papierosów, alkohol czy zanieczyszczenia środowiskowe.
Ekspozycja na niekorzystne warunki środowiska wewnątrzmacicznego, szczególnie w kluczowych okresach rozwoju zarodku, zarodka i płodu, o zwiększonej wrażliwości, generuje utrwalające się zmiany funkcjonalne i strukturalne poszczególnych komórek, układów i narządów, zaburzając tym samych, tym samym ich prawidłowy wzór dojrzewania. Otyłość wśród kobiet w ciąży jest istotnym problemem zdrowotnym zarówno w Polsce, jak i na świecie. czterdzieści procent kobiet na świecie w wieku prokreacyjnym ma nadwagę lub otyłość. Otyłość w ciąży wiąże się z wieloma powikłaniami, takimi jak nadciśnienie, cukrzyca ciążowa czy makrosomia płodu. Dlatego tak ważne jest monitorowanie i wsparcie kobiet ciężarnych w zakresie prawidłowej masy ciała. Badania przedkliniczne oraz epidemiologiczne wskazują na korelację otyłości matki z występowaniem różnych zaburzeń neuropsychiatrycznych. Bazując na opisanej przed chwilą koncepcji rozwojowego pochodzenia zdrowia i choroby w badaniach Zakładu Farmakologii Uzależnień, staramy się odpowiedzieć na pytanie, jakie konsekwencje dla zdrowia potomstwa niesie brak zbilansowanej diety matki w okresie ciąży i laktacji. W badaniach koncentrujemy się głównie na ocenie wpływu matczynej diety na prawidłowy rozwój mózgu potomstwa. W naszych badaniach wykorzystujemy samice szczurze szczepu Wistar, które w fazie estrusowej paruje się z samcami. W momencie potwierdzenia obecności plemnika w wymazie samice są rozdzielane i poddane ekspozycji odpowiednio na dietę kontrolną lub na dietę zmodyfikowaną. Samice mają nieograniczony dostęp do pożywienia przez cały okres ciąży i laktacji. W dwudziestym drugim dniu życia oseski zostają odsadzone od matki, podzielone ze względu na płeć i włączana jest im dieta kontrolna. Aby ocenić wpływ zmodyfikowanej diety matki na zmiany behawioralne, wykonuje się odpowiednie testy behawioralne w dwudziestym ósmym dniu życia, odpowiadającemu okresowi dorastania, oraz w sześćdziesiątym trzecim dniu życia, odpowiadającemu okresowi dorosłości osesków. Od części potomstwa pobierane są odpowiednie struktury mózgowe, przeznaczone w dalszej kolejności na badania molekularne.
W naszych badaniach z zastosowaniem diety wysokocukrowej w czasie ciąży i laktacji wykazano, iż matczyna dieta bogata w cukry zwiększa siłę nawrotu zachowań poszukiwawczych kokainy u potomstwa obu płci oraz indukuje zachowania lękowe. Dodatkowo dieta monosacharydowa matki prowadziła do nadpobudliwości i depresji u dorastającego potomstwa płci męskiej. Z kolei dieta matki bogata w tłuszcze w czasie ciąży i laktacji u potomstwa zwiększała siłę nawrotu zachowań poszukiwawczych kokainy u samców oraz zaburzała pamięć krótkotrwałą u samic. Zaobserwowano również zachowania podobne do autyzmu u potomstwa, których matki karmione były dietą wysokotłuszczową w czasie ciąży i laktacji. Głównym tematem prowadzonych przeze mnie badań jest wpływ matczynej diety wysokotłuszczowej w okresie ciąży i laktacji na rozwój fenotypu depresyjnego, który utrzymuje się w dorosłości. W swoich badaniach skupiam się na wpływie tej diety na procesy mielinizacji mózgu. Mielinizacja to proces wytwarzania otoczki mielinowej wokół aksonu. U ludzi mielinizacja rozpoczyna się już w okresie prenatalnym, ale szczyt jej rozwoju występuje głównie w ciągu pierwszych dwóch lat do mniej więcej pięciu lat po urodzeniu. Prawidłowa dieta matki może mieć kluczowe znaczenie w procesie mielinizacji mózgu, który jest niezwykle wrażliwy na zmiany homeostazy. Mielina to bogata w lipidy struktura wielowarstwowa utworzona przez mielinizujące komórki glejowe, czyli oligodendrocyty w ośrodkowym układzie nerwowym i komórki Schwanna w obwodowym układzie nerwowym. Osłonki mielinowe składają się z ciasno upakowanych warstw błony dojrzałych oligodendrocytów pozbawionych cytoplazmy, zwanych mieliną zbitą, oraz cytoplazmatycznych regionów łączących ciało komórki oligodendrocytów z aksonem i przewężeniami Ranviera. Główną funkcją mieliny jest ułatwienie szybkiego przewodzenia sygnału. Potencjał czynnościowy przeskakuje z jednego przewężenia Ranviera na kolejne. Następnie ten sygnał elektryczny wywołuje uwalnianie neuroprzekaźników zarówno z neuronów pobudzających, jak i hamujących, które wiążą się z receptorami na sąsiedniej komórce postsynaptycznej.
Oprócz zwiększania prędkości potencjału czynnościowego, mielina zapewnia wiele krytycznych funkcji w układzie nerwowym, w tym mechanistyczną ochronę aksonu, izolację sygnału elektrycznego, zapewnia wzrost aksonu, metabolizm, integralność i przeżycie, reguluje neuroprzekaźnictwo i bierze udział w plastyczności synaptycznej. Przeprowadzone sekwencjonowanie nowej generacji w korze przedczołowej dorastających osesków wykazało, iż dieta wysokotłuszczowa matki w okresie ciąży i laktacji powoduje redukcję ekspresji ponad dziesięciu genów związanych z mielinizacją u potomstwa obu płci. Dalsza walidacja wykazała zmiany w poziomie białek wchodzących w skład osłonki mielinowej, które przetrwały aż do dorosłości. Obrazowanie immunofluorescencyjne uwidoczniło długotrwałe adaptacje objawiające się zmniejszeniem liczby komórek prekursorowych oligodendrocytów oraz dojrzałych oligodendrocytów w różnych obszarach kory przedczołowej. Dieta wysokotłuszczowa matki podczas ciąży i laktacji zmieniła mielinizację w korze przedczołowej potomstwa, co wydaje się mieć znaczenie w obserwowanych zmianach behawioralnych. W kolejnym etapie moich badań w celu odwrócenia fenotypu depresyjnego u potomstwa indukowanego matczyną dietą wysokotłuszczową zastosowałam po odstawieniu od matki dietę wzbogaconą w kwasy tłuszczowe omega trzy. Kwasy omega trzy to takie super paliwo dla naszego mózgu. Są to zdrowe tłuszcze, które odgrywają kluczową rolę w rozwoju i funkcjonowaniu układu nerwowego. Przede wszystkim kwasy omega trzy wspierają nasz mózg już od najmłodszych lat. Biorą udział w rozwoju neuronów i pomagają w przekazywaniu sygnałów w mózgu, wpływając na działanie takich neuroprzekaźników jak serotonina i dopamina. Kwasy omega trzy wpływają także na ekspresję genów, co oznacza, że mogą regulować wiele procesów zachodzących w naszych komórkach nerwowych, w tym te związane z reakcjami zapalnymi. Zmniejszają one stan zapalny w mózgu, co jest szczególnie ważne, ponieważ przewlekły stan zapalny związany jest z chorobami neurodegeneracyjnymi i z depresją. A gdzie znajdziemy kwasy omega trzy? Przede wszystkim w tłustych rybach, takich jak łosoś, makrela czy sardynki. W orzechach i nasionach, na przykład siemieniu lnianym, orzechach włoskich i chia. Oraz w olejach roślinnych, na przykład w oleju lnianym czy rzepakowym.
Kwasy omega trzy nie tylko wspierają nasz mózg, ale mogą mieć kluczowe znaczenie w zapobieganiu i leczeniu depresji. Badania pokazują, że osoby cierpiące na depresję mają niższy poziom kwasów omega trzy. Nasz mózg potrzebuje ich do prawidłowego funkcjonowania, więc gdy ich brakuje, może to prowadzić do problemów z nastrojem, stresem i obniżoną odpornością psychiczną. Co ciekawe, suplementacja omega trzy wykazała skuteczność w poprawie stanu psychicznego osób z depresją. Oznacza to, że odpowiednia dieta lub uzupełnienie omega trzy może być jednym z elementów wspierających zdrowie psychiczne. Badania pośmiertne wykazały zmiany w składzie omega trzy w mózgu osób z depresją. Co ważne, te zmiany były powiązane z procesem mielinizacji, czyli tworzeniem osłonek wokół neuronów. To oznacza, że niedobór omega trzy może wpływać na strukturę i funkcjonowanie mózgu, co może jednocześnie zwiększać ryzyko depresji. Dlaczego to ma znaczenie? Jeśli matka w ciąży i w okresie karmienia spożywa dużo omega trzy, może to zminimalizować skutki złej diety i obniżyć ryzyko depresji u dzieci. Omega trzy są niezbędne, czyli nasz organizm sam ich nie produkuje. Musimy je dostarczać z pożywieniem. Dlatego też postanowiłam w swoich badaniach zastosować u potomstwa dietę wzbogaconą w kwasy tłuszczowe omega trzy po odstawieniu od matki w celu odwrócenia fenotypu depresyjnego u potomstwa indukowanego matczyną dietą wysokotłuszczową w czasie ciąży i laktacji. I rzeczywiście taka dieta, podawana aż do dorosłości, zapobiegała rozwojowi depresji u dorosłego potomstwa. Wykazałam również, iż dieta bogata w wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy może mieć korzystny wpływ na zmiany związane z mieliną wywołane przez matczyną dietę wysokotłuszczową w okresie ciąży i laktacji w korze przedczołowej potomstwa. Dieta bogata w kwasy omega trzy stosowana bezpośrednio po odstawieniu od matki przez sześć tygodni do okresu wczesnej dorosłości normalizuje zredukowane poziomy białek i genów związanych z procesem mielinizacji mózgu indukowane przez matczyną dietę wysokotłuszczową w czasie ciąży i laktacji. Przywraca również liczbę oligodendrocytów i intensywność mieliny w strukturach korowych mózgu dorosłego potomstwa.
Dieta bogata w kwasy omega trzy zastosowana po odstawieniu potomstwa od matki odwracała więc fenotyp depresyjny u potomstwa i zmiany związane z mielinizacją indukowane matczyną dietą wysokotłuszczową podczas ciąży i laktacji. Dziękuję pani profesor Filip, Zakładowi Farmakologii Uzależnień za pomoc w wykonywanych doświadczeniach oraz pracownikom pracowni farmakogenomiki za analizę wyników sekwencjonowania. Dziękuję.